Glebogryzarka spalinowa firmy weima WM500 to połączenie wysokiej jakości, niezawodności oraz długiej żywotności. Sercem maszyny jest silnik benzynowy o mocy 7 koni, który jest niezawodny i sprawdzi się idealnie w każdych warunkach. Glebogryzarka Weima jest narzędziem idealnie sprawdzającym się w polu, na niewielkiej działce lub ogrodzie. Glebogryzarka nadaje się idealnie do pracy na powierzchni do 40 arów. Dzięki odpowiedniemu designowi może posłużyć jako glebogryzarka do spulchniania ziemi, pielenia oraz orania z pługiem lub robienia rządków za pomocą obsypnika. Model ten został wyposażony w napęd pasowy, który chroni urządzenie przed przeciążeniem oraz podczas wykonywania ciężkich zadań. Glebogryzarka wyróżnia się solidną konstrukcją, dokładnie wykonanymi elementami, mocnym silnikiem benzynowym o mocy 7 koni, napęd pasowy w celu ochrony urządzenia przed przeciążeniem, odpowiedni design, dzięki któremu istnieje możliwość podpięcia pługu, wykopywaczki, obsypnika oraz reszty osprzętu. Silnik jest wyposażony w czujnik oleju, regulowana kierownica, aby dostosować ją odpowiednio do komfortu użytkownika. W zestawie koła transportowe, dzięki którym możemy się łatwo przemieszczać, możliwość podpięcia kół metalowych w celu spulchnienia ziemi lub przemieszczania się po grząskich terenach.